Siemanko, z tej strony Dyszka, witam serdecznie Was na kanale i dzisiaj wielki pojedynek pomiędzy sebeq19801 oraz Łukasz.M, no i ja, Dyszka, pojedynek na saszetki. Rozmawiałem dzisiaj i z Sebkiem, i z Łukaszem, wybrali swoje drużyny, ja też wybrałem. Za chwilę Wam powiem, jakie to są drużyny, ale na początku po prostu wylosuję 5 saszetek dla Sebka, 5 saszetek dla Łukasza i oczywiście 5 saszetek dla mnie z najnowszej serii FIFA 365 Adrenalyn XL od Panini. Ok, to są dla Łukasza, tamte były dla Sebka, no i teraz dla mnie druga, trzecia, czwarta, piąta. Dobra, odkładam tego boksa na bok. Saszetki już mam przygotowane, czyli to jestem ja, tutaj jest Łukasz, a tutaj jest Sebek. No i tak, Łukasz, <laughs> Sebek wybrał Real Madryt, Łukasz M. wybrał Manchester United, a ja wybrałem Bayern Monachium. No i kwestia jest taka, że otwieram po kolei po jednej saszetce i tylko karty trafione danego zespołu, z saszetki na przykład od Sebka, no musi być to Real Madryt. Kto zdobędzie więcej kart, nie będą w żaden sposób punktowane. Kto zdobywa więcej punktów, po prostu wygrywa. A co osoba wygrana zrobi? Nie wiem, zobaczymy. Może nagra też taki odcinek i serdecznie oczywiście zapraszam na ich kanały do Sebka oraz do Łukasza. No i zaczynamy wielki taki pojedynek trochę offline. Mam nadzieję, że kiedyś uda nam się spotkać ponownie w trójkę i nagramy wspólnie odcinek. A jak nie, to będę się starał nagrać odcinek i z Sebkiem, i osobno z Łukaszem. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Dobra, zaczynamy od Sebka. Biorę saszetkę, no i zobaczymy, czy tutaj Sebek trafi, wiecie, no może jakąś rarkę wpadnie albo coś takiego. Zobaczymy, czy oczywiście jeżeli tutaj trafi drużynę, <laughs> no i proszę, jest Real Madryt. <laughs> O kurczę, Sebek już tutaj wychodzi na prowadzenie. Manchester United jest, ale niestety to się nie zalicza. Tak samo jak jest i tutaj <laughs> z Bayernu Monachium, no ale te punkty się nie liczą. Tutaj mamy Tadic, no i tutaj jeszcze mamy Atletico. Dobra, karty tutaj odkładam i teraz Łukasz.M, saszetka. Zobaczymy, jak na razie Sebek zdobywa jedną kartę. No ciekawe, ciekawe, czy kto wygra. Atletico, Juventus, Manchester, tak, to jest Manchester, Atletico, Juventus i tutaj nie, czyli też nie ma, ok, jak na razie Sebek prowadzi. No i teraz ciekawe, jak ja czy trafię w ogóle taką kartę z Manchesteru. Napiszcie Wam, czy taka forma odcinka Wam się podoba, czy chcielibyście więcej takich odcinków. Tak jest, zdobywam kartę tutaj Boatenga i Dyszka tutaj też zdobywa jeden punkcik, spoko. No i lecimy dalej, tutaj mamy Zagadou, już go miałem, Szalkę 04, no i tutaj, także po pierwszej serii mamy tak, że Sebek ma jedną kartę, ja mam jedną, Łukasz M ma aktualnie 0. No i dobrze, żeby teraz nie było tak, to zaczniemy teraz ode mnie znowu i polecimy w tą stronę, czyli saszetka dyszki. Uwaga. I zobaczmy, czy trafię tutaj kolejnego gracza nie z Manchesteru, tylko z... <laughs> ale się zamieszałem. Z Bayernu. Dobra, jest Liverpool, jest Manchester, no De Gea i to jest fans. Ok, bardzo fajnie. Tutaj mamy Goldzika, nieźle. I patrzcie, trafiłem tutaj dwie karty Manchesteru, ale ta saszetka jest u mnie, nie u Łukasza. Kurde, no ale by teraz Łukasz wyszedł na prowadzenie. No zobaczymy, Łukasz, czy trafisz tutaj kartę z Manchesteru? Nie wiem, czym sugerowałeś się wyborem drużyny, ale możliwe, że właśnie ile wypada po prostu kart tej drużyny w saszetkach. Dobra, tu mamy Napoli, Ajax, Liverpool. <laughs> Mamy z Realu, byłby punkt dla Sebka, ale niestety się nie liczy. No i Łukasz, dalej pozostajesz bez punktu, no szkoda. No i teraz Sebek. Sebek, zobaczymy, dalej jest remis pomiędzy Sebkiem a Dyszką. Uwaga, uwaga Sebek. Chelsea, Borussia. Nie mogę, no nie mogę, no Sebek, no co ty zrobiłeś? No i na fansie tutaj trafiasz <laughs> Sergio Ramosa. No pięknie. I tutaj jeszcze z Barcelony wypada Ter Stegen na Power Upie. I kto jeszcze? Dobra, no i tutaj pięknie, no ale wiecie, karta to jest karta. To, że jest fans, to nie znaczy, że ma więcej punktów, ale ma, bo ma dwa, bo trafił już dwie karty. To tak ten. Zostały po trzy saszetki, lecimy teraz, zrobimy z powrotem, czyli znowu Sebek.
Pozdrawiam oczywiście. No i zobaczmy, tutaj mamy Liverpool, czyli Salaha, De Bruyne. Kto tu jest jeszcze? Z Napoli, Schalke. Nie, no trafiłeś moją kartę, czemu? Gorecka i tutaj z Chelsea. Nie, nie, ale też nie trafiłeś swojej, także jest spoko, jest jeszcze szansa. Pamiętajcie, że jedna saszetka może zmienić przebieg spotkania i w każdej chwili nawet Łukasz może przegonić i mnie, i Sebka. No i zobaczmy tutaj, uwaga. Nie, nie, no jest Neuer, kurczę, czemu tak to się zrobiło? <laughs> Dobra, Olympique Lyon, tutaj mamy Barcelonę, o i mamy tutaj logo Ajaxu, bardzo fajnie. Uwaga, tutaj jest Olympique znowu na fansie, no i z Liverpoolu. No nie wiem, Łukasz, chyba jakoś pechowo po prostu wylosowałem ci saszetki, ale jeszcze są dwie. Dobra, saszetka dyszki, zobaczmy teraz. Saszetka dyszki. Ajajajajaj, saszetka dyszki, dobra, no i patrz Łukasz, co tu się dzieje. No i ja trafiam Łukasza karty, Łukasz moje, a Łukasz swoich nie trafia. Manchester, Paris Saint-Germain, tutaj Fernandinho na fansie. No i jest pierwsza kobieta z USA na Goldzie. Tutaj jest Alex Morgan. Bardzo fajnie, cieszę się, że są w końcu kobiety na kartach. Lecimy dalej, Ajax, no i Barcelona, czyli ja też nic nie trafiłem. Dwie saszetki, teraz już zamieszałem się, to była moja saszetka, to teraz lecimy dobra, teraz lecimy od Sebek. Sebek, ciach, Sebek na prowadzeniu, co to się tu dzieje, naprawdę. Sebek na prowadzeniu i czy przegoni nas jeszcze więcej? Dobra, okej. Atletico, Borussia, tutaj mamy Chelsea na fansie. Pogba, Rarka! Nie mogę, Top Master i to patrzcie jeszcze z Manchesteru United, gdzie właśnie odebrałeś punkt Łukaszowi M. Co tu się dzieje? I jeszcze Rarka z Pogbą numer 6. No nie mogę, Top Master wpada. A tutaj, dobra, no na razie tego Top Mastera damy tutaj tobie. Zobaczymy, co z nim zrobimy, ale jest rarka pierwsza, znaczy już druga. Dobra, no Łukasz, przynajmniej jedną kartę z Manchesteru czy trafisz? A może dwie, a może trzy. Lecimy. Sebek na prowadzeniu w dalszym ciągu. Nie, no to jest naprawdę znowu Boateng. Ojajaj, co tu się dzieje? Borussia.
To Felipe Luis, Atletico, Atletico. No niestety Łukasz, jakoś szczęścia kurde tutaj nie masz. Dobra, lecimy dalej. Saszetka dla dyszki. Kody sobie możecie spisywać, bo ja już nie panuję nad tym. Harit z Juventus, Pjanic z Barcelony na fansie, Sergio Busquets, tutaj Ederson na Power Upie. I kogo to była? Moja saszetka. No i patrz Łukasz, i znowu trafiam Freda i twoją kartę Nubel. Spoko. Ostatnie trzy saszetki. Jest jeszcze szansa na remis. Jest szansa na prowadzenie tutaj. Całkowita dominacja Sebka może się stać. I zrobimy teraz tak, że otwieramy saszetkę Łukasza. Łukasz nie ma żadnej karty. I czy tutaj zrobi się nam jakaś niespodzianka? Uwaga, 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 uwaga. Barcelona, Rakitic, Schalke, Liverpool na fansie, Liverpool, Juventus i BVB. Łukasz, no kurde, dlaczego? Dlaczego, Łukasz, nie trafiłeś żadnej karty w swoich saszetkach? No i teraz zrobimy tak, że otworzę Sebka kartę, ponieważ on ma dwie, a ja mam jedną, także mogę go jeszcze dogonić, ale to wszystko się okaże za chwilę. Kto zostanie zwycięzcą w tym pojedynku? Uwaga, czy to będzie Sebek? Tutaj mamy, nie mamy, dobrze. Uwaga, Chelsea, Juventus, Buffon. Buffon na fansie, Impact Season. Spoko. Jest i Schalke, i Borussia. No dobrze, to Sebek ma dwie karty, ja mam jedną z Bayernu i teraz decydująca saszetka. Czy Sebek zostanie osobą, która wygra ten pojedynek pomiędzy właśnie Sebkiem, Łukaszem a Dyszką? Juventus, Atletico. Tutaj znowu mamy drugą kobitkę z USA. Ajax, uwaga, i tak jest, Sebek 19801 zostaje zwycięzcą tego odcinka. Także serdecznie dziękuję i gratuluję, zdobyłeś dwie karty. Najlepszą kartę, którą trafiłeś, to jest fans. Oczywiście zabrałeś też najlepszą kartę Łukaszowi i jest to rarka Pogby. Łukasz, no przykro mi, nie zdobyłeś żadnego punkta, ale mam nadzieję, że w kolejnych odcinkach zdobędziesz. Ja Was pozdrawiam serdecznie, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, no i zapraszam na kanały Łukasza M oraz Sebka 19801. Pozdrawiam, cześć!